Jestem do niczego. Czemu akurat ja? Czemu ja? Droplet? Ja nie mogę, co tu się stało? Nie zdałam, jestem do niczego! Droplet, ale... Blur ma rację, jestem ofiarą losu, błędem wszechświata. W ogóle mnie tu teraz nie powinno być. Nie zdałam, nie zdałam, zawiodłam wszystkich. Ale tak pieczołowicie to czego się spodziewałaś? Przez te 5 lat nic ci nie szło i teraz nagle na egzaminach twoje magiczne zdolności miały się ujawnić? Po prostu zawsze za mało pracowałaś, za mało się starałaś. Nie potrafiłaś osiągnąć wewnętrznego spokoju, aby przynajmniej jedno zaklęcie ci się udało. Oj, Droplet, ja nie chciałam. Wyjdź stąd. Dropi, to był przypadek, ja też jestem bardzo zdenerwowana. Wyjdź stąd. Ale... Powiedziałam, wyjdź stąd! Co to było? Co ja zrobiłam? Jestem potworem. Chyba tylko tak to można wyjaśnić. Chciała się pani ze mną widzieć. Zgadza się, arigato. Słucham więc. Jak pewnie wiesz, jesteś moim najbardziej zaufanym doradcą. To ty najlepiej znasz Droplet. Ma się rozumieć. Zaczęłam rozważać słowa królowej. I szczerze powiedziawszy, przeanalizowałam wszystko i uważam, iż ma rację. Droplet jest demonem. Co? Witaj, Kropelko, wpadłam po twoją różdżkę. Spierdalaj. Ojojoj, coś tu taka wulgarna. No, już. Im szybciej oddasz mi różdżkę, tym twoje cierpienia będą krótsze. Gadaj, gnoju. Co? Nie zgrywaj głupiej, wszystko co wiesz. Ja nic nie wiem. Jesteś jeszcze bardziej tępa niż myślałam. Ugh. Zapłacisz mi za to! Twoje obietnice są nic nie warte. Gadaj, bo inaczej skończysz w piekle, gdzie twoje miejsce. Co mam ci niby powiedzieć? Wszystko, co wiesz o demonach. Jesteś najlepsza z historii, to ty mi powinnaś coś o nich powiedzieć. Nie łżyj, wiem, że kłamiesz. Gdzie one są? Niestety, ale nie mogę ci powiedzieć. Gadaj! Gdzie one są? Na polach zmarłych. Świetnie.
Co ja zrobiłam? Nie wiem, dobra. Różdżka, różdżka, gdzie ty jesteś? Ach, tu. Ratunku! Na pomoc! Powaliło cię. Straż! Tam jest, tam jest! Aaaa! I tak wygram. Przecież wiesz, że nie masz magicznych zdolności. Wszystko w porządku? Powiedz tak jeszcze raz! Nigdy tu nie byłam potrzebna. Wiem to, ale jedno jest pewne. Potrafiłabym cię pokonać. I nie myśl, że nie. Może i magia to nie mój konik, ale to nie oznacza, że nie potrafię się bronić. Wsparcie! Jesteś otoczona! A więc to tu. Nie wygląda aż tak przerażająco, jak myślałam. I co, masz kogoś? Ty myślisz, że tak łatwo znaleźć jest ofiary? Profesor King jasno nam dał do zrozumienia, że aby zaliczyć czarną magię, musimy przynieść mu jakąś ofiarę. Powodzenia, idioto, tu są sami nasi. Co znowu? Też to wyczuwasz, Bary? Nie, Gary. A co dokładnie czujesz? Świeżą krew. Nie mów, że im bardziej się poszczęściło. Ale czekaj, ja też to wyczuwam. To nie pachnie... To pachnie wróżką. O ja! To idziemy? Zawsze można spróbować. Te kwiaty są obumarłe, ale wyglądają całkiem ładnie. Stój! Hmm? Imię. Droplet? Nazwisko. Sparkle? Droplet Sparkle? Jesteśmy zmuszeni cię zabić. Co? To, co słyszałaś. Ale... Pamiętasz, jak brzmiało to zaklęcie na morderstwo? Chcesz zabić zaklęciem jak jakaś głupia czarodziejka? No to jak, geniuszu, chcesz to zrobić inaczej? Tak jak to powinny zrobić demony. Czyli? A ząbki masz? A no tak, sorry stary. O. O ja! Wyssę ci duszę. Już jestem!
Idioci, co wy robicie?
Jak to co? Projekt dla Kinga.
Przecież to jedna z naszych.
Nie jest naznaczona. Poza tym jej krew pachnie wróżką i do tego trzymała różdżkę.
Wstań, dziewczyno, z łaski swojej. Skąd ty jesteś?
Z daleka.
Co tu robisz?
Uciekłam.
Zaprowadźcie ją do sługusa aniołów ciemności.